Dzisiaj małe podsumowanie tego, co już udało mi się zrobić z farmą koralową. To jest mój pomysł, myślę, troszeczkę szalony, aczkolwiek korale już hoduję w drugim zbiorniku, który mam na dole. O nim też troszeczkę opowiem w innym filmie. Jeżeli jesteś zainteresowany taką tematyką, to dodaj sobie subskrypcję. Jeżeli chodzi teraz o kwestie projektowe, to widziałem to tak, dwa baniaki, jeden i drugi 4 metry długości na metr szerokości, praktycznie nie różniące się od siebie. Cała konstrukcja stalowa odpadała z racji tego, że mi się to nie podobało. Chcę, żeby to wszystko pasowało do domu. Farma ma być prawdziwą farmą z drewna i szkła. Jeśli będziesz zainteresowany, ile to wszystko kosztuje, to dawajcie znać, będę o wszystkim gadał. Na razie koszty są niewysokie, kosztowało mnie to trochę ponad 3000 zł. Mówię tutaj o koszcie konstrukcji, koszcie szkła. Na początku sam próbowałem sobie z tym szkłem poradzić, ściąć, niestety centymetrowe szkło nie chciało współpracować, nie polecam, nie jestem szklarzem, natomiast jestem uparty, zamówiłem sobie formatki. Formatki były już git, generalnie tylko do oszlifowania. 1200 zł za 17 metrów kwadratowych szkła. Po obejrzeniu tam paru filmików na YouTube, no to byłem mistrzem szklarzem, więc generalnie wyszło to słabo. Natomiast tutaj nie ma to jakiegoś większego dla mnie znaczenia. Chcę, żeby to wszystko po prostu było szczelne i się kupy trzymało. Natomiast nie jest to baniak w salonie, nie ma on takiego zadania. Nie musi być piękny i dopracowany. Oczywiście zawsze zachęcam do skorzystania z profesjonalnego szklarza. Oni naprawdę wiedzą, co robią, ja jestem amatorem. Teraz to wszystko jeden dzień kleiłem. Dzisiaj to ogarniam, czyszczę od silikonu. Plany mam takie, że zacznę sobie myśleć nad hydrauliką i nad komorą w sampie, aczkolwiek sampy będzie w części też hodowlą, 1/4 z niego będzie przeznaczona na samp. Tak to sobie wymyśliłem. Nie mam jeszcze gotowego projektu na to, ale gdzieś zostawiłem sobie to na później, bo uważam, że lepiej to na żywym organizmie robić.
A na sam koniec jeszcze filmik z moim akwarium, które mam na dole. To jest moja hodowla, którą założyłem 1,5 roku temu. Było to wpierw akwarium ekspozycyjne z sampem z tyłu pod schodami. Natomiast później dorobiłem do tego jeszcze dwa szczepkaria, ale o tym nagram Wam, myślę, inny materiał, bo tutaj jest też sporo do pogadania. Dajcie tylko znać, czy w ogóle Was to interesuje, bo powiem szczerze, nie wiem, czy mi się chce to wszystko <laughs> montować, jeżeli będzie miało to słaby odbiór. Zapraszam, wejdźcie na Facebooka, na profil Fluo i dawajcie tutaj subskrypcję na tym YouTube, to będę się bardziej starał i częściej coś nagrywał. Trzymajcie się w takim razie i do zobaczenia w następnej części. Zrobię niedługo jakiś mały update.